Zakupiliśmy taki oto kemping, który chcemy typowo przerobić na kemping karpiowy. Cały będzie moro, środek będzie też moro i oraz pianka, więc teraz chciałem Wam pokazać po prostu, jak to wygląda oraz jaki będzie efekt końcowy, więc zapraszam Was do środka. Wbijamy. Ok, więc jesteśmy w środku. Szybko Wam pokażę, w jakim to jest obecnie stanie. Jak widzicie, za dobrze to nie wygląda. Wszystko popadało. Ten materiał oczywiście będziemy zmieniać, co zobaczycie w dalszej części filmu. Tutaj mamy szyberdach. Na samym wejściu po prawej mamy szafeczkę. Tutaj jest dozownik do wody. Tu szafka, którą wykorzystałem pewnie jakieś przynęty. Tutaj mamy kran. Tutaj dalej jest kuchnia. Tu taka dość spora szafa, w której też się mieszczą półki. Też oczywiście półki poprzerabiałem po swojemu. No i co? Tutaj mamy jedno łóżko, które tu możemy rozłożyć i robi nam się łóżko dwuosobowe. Tutaj gdzie mieści się stół, stół się składa niżej i też mamy takie jedno duże łóżko. Także tak to wygląda. Pod każdym łóżkiem są dosyć pojemne schowki, więc tutaj sporo kulek na karpiową zasiadkę na pewno wejdzie. Nie ma chyba co przedłużać, po prostu trzeba brać się do roboty, żeby jak najszybciej pojechać tym nowym wozem na karpie. Zaczniemy od początku, czyli na pierwszy rzut zabieramy wszystkie oto poduszki i będziemy je zawozić do krawcowej, bo wszystko będzie obszyte, całe poduszki będą obszyte moro, co zobaczycie w dalszej części filmu. Jak widzicie, powyciągałem już wszystkie poduszki z środka i tak sobie pomyślałem, pasowałoby te zasłonki zrobić w kolorze moro, więc też je zabieramy do krawcowej, też będą w kolorze moro, czyli takie same jak łóżka, żeby to wszystko fajnie wyglądało. Poddechy już mam naszykowane, więc jedziemy zaraz do krawcowej. Jeżeli chodzi o poduszki, tutaj taką fajny patent znalazłem, ponieważ jak widzicie, ta poduszka nie da się zdjąć z niej obryczywka. Wpadłem taki pomysł, że do każdej poduszki tutaj będzie wszyty zamek, więc w każdej chwili, jeżeli nam się coś ubrudzi, cokolwiek nam się wyleje, różnie to było na zasiadkach karpiowych, w każdej chwili możemy po prostu rozsunąć pokrowiec, wyjąć go i uprać. Więc fajny taki patent, który oryginalnie, jak widzicie, nie występuje w żadnej poduszce. Wszystko pościągane, zasłon już żadnych nie ma, firanek też. Więc za dobrze to nie wygląda, ale zaczynamy zabawę.
Nie pozostało nam teraz nic innego, jak zabrać się za zrywanie starego różowego materiału ze ścian. Ściany już pozrywane w większości. Tak to wygląda. Teraz zostało tylko zerwać piankę, więc zabieramy się do dalszej pracy. Piankę udało się zdrapać ze ściany, jak widzicie, tak to wygląda. Teraz musimy to wszystko ładnie posprzątać. Jeszcze trochę delikatnie papierem ściernym klej zetrzeć i potem wszystko zmatowić nitrem i możemy kleić piankę. Pianka już kompletnie jest zdarta na całej powierzchni, więc teraz są takie pozostałości pianki w niektórych miejscach i kleju, więc to musimy wszystko zerwać. Ten klej i tą piankę, która została, za pomocą szczotki drucianej. No i właśnie za pomocą nitra odtłuściłem wszystko, cały klej dookoła, więc jest ok. Teraz tutaj jest trochę zapach, dlatego to robię w masce i polecam to robić właśnie tak jak w masce do tego, żeby nam się nic nie stało, bo zdrowie jest najważniejsze. No i co? Odtłuszczone, jutro jeszcze jeden raz odtłuścimy i możemy kleić. Powoli remonty dobiegają końca, oczywiście remonty kempingu. Całość praktycznie już jest w piance. Jeszcze takie małe skrawki, niedoróbki dociągamy i dzisiaj już kemping będzie w pełni gotowy, więc teraz przełączam kamerę, żeby wam pokazać, jak dotychczasowa praca wygląda. Ściany już w większości są właśnie w takim szarej piance.
Nawet fajnie to wszystko wyszło. Tutaj teraz trochę zabawy mamy w okolicach szyberdachu. Pomagamy sobie za pomocą ścisków. No i tu ten kawałek musimy dokleić. Po drugiej stronie to samo. No jakieś tam niedociągnięcia małe i kemping będzie już gotowy. Jeżeli byście pytali o klej, jaki tutaj klej używać do takiej oto pianki, to my stosujemy taki to klej firmy Tesa. Jest to klej w sprayu, mega mocny, wystarczy już psikać jedną powierzchnię, czyli ścianę. Psikujemy ścianę oraz piankę, odczekujemy 10 minut i śmiało kleimy. Mega to wszystko trzyma, nic tutaj nam nie odpada. Jak widzicie, remont kempingu już dobiegł końca. Położyliśmy piankę, wszystko jest tak, jak powinno być. Jak przebiegł remont, widzieliście za koleją, krok po kroku wszystko pokazywaliśmy. Ile nas to wszystko kosztowało, jakich materiałów użyliśmy i tak dalej. Zobaczycie podsumowanie kosztów na końcu filmu, więc zapraszam Was do oglądania. Zrobiliśmy wnętrze kempingu, czyli to, co znajduje się w środku, wewnątrz. Teraz nas czeka jeszcze remont od zewnątrz przyczepy. Prawdopodobnie będzie oklejana albo malowana. Parę dodatków. Jak to będzie, zobaczycie w drugiej części filmu, bo pierwsza część, czyli ta, co teraz oglądacie, jest to część, w której pokazujemy wyremontowany środek kempingu, czyli wnętrze. Druga część to będzie remont kempingu zewnętrzny oraz trzecia seria filmu, jak kemping będzie skończony, pokażemy Wam, co mamy w szafkach, czyli tutaj we wszystkich schowkach, co mamy poukrywane, co powinniśmy zabierać ze sobą na karpiowe zasiadki i to właśnie pokażemy Wam w trzeciej części tego filmu. Zrobimy taki film z trzech części właśnie o remoncie kempingu, co powinno znajdować się w kempingu, co jest w naszym kempingu w środku i jak to wszystko wygląda. No i oczywiście będziemy nagrywać zasiadki, właśnie coraz więcej filmów będzie się pojawiało z zewnątrz i wewnątrz kempingu. Także podzielcie się koniecznie opinią w komentarzach, jak podoba Wam się ten kemping i oczywiście jakie macie odczucia do tego, jaki on był na początku, jaki to jest teraz. Dajcie nam znać, czy jest to ok zrobione, co byście zmienili, co byście dodali. Jesteśmy otwarci na Wasze sugestie, bo chcemy zrobić kemping pod siebie, żeby to było jak najlepiej funkcjonalne właśnie na karpiowe zasiadki. Więc dzielcie się opiniami w komentarzach, dajcie znać, czy Wam się podoba, ewentualnie co byście zmienili.